Wiekopomna chwila obecnych dożynek, obecnego roku, czyli turniej, ogłoszenie wyników turnieju wsi. Przypomnę zasady. Będę odliczał tutaj od dziewiątego do pierwszego miejsca. Jest taka też sytuacja, że jeśli zwycięska drużyna trzy razy pod rząd zwycięży w turnieju wsi, puchar otrzymuje na stałe. Zobaczymy, czy tak się stanie, więc zaczynamy. Po przeczytaniu drużyny proszę ją na scenę, a następnie trzy pierwsze drużyny bym prosił wtedy o pozostanie na scenie. Na, po tym wręczeniu wszystkie drużyny ponownie zapraszam na scenę do wspólnego zdjęcia. Zaczynamy. Zapraszam na scenę dziewiąte miejsce. Sołectwo Błaki. Żadnej pomyłki nie było. Proszę o zdjęcie. Dziękuję bardzo. Miejsce ósme. Łęczno-Toczeń.
Brawo!
Zapraszam, zapraszam.
My to przerabiamy! Słuchajcie, my przyjechaliśmy na zabawę! Nie tam, żeby coś wejść. Tam chyba byliśmy na, na Jak się, jak się coś wydarzy, się zdarzy, Grzesiu, no to jak najbardziej.
I do zdjęcia.
Ale silny. Nie odmówię. A my przyjechaliśmy, żeby się fajnie bawić.
No to pora na miejsce siódme. Zachodzko. To zapraszam sołtysa również, jak już tu mamy go.
Już to miejsce miałem kiedyś, tak sobie kojarzę. Znaczy, mieliśmy, mieliśmy, źle powiedziałem. Ale w tamtym roku jeszcze Piotrek było, nie? To było dziesięć chyba. No ale by, by, nie byliśmy ostatnio. No. Właśnie dziewiąty.
My chyba mieliśmy ostatnio. No już nie pamiętam.
Nie, no by ostatni. Nie, chyba tak.
No chyba tak, Krzysiu.
Co wam się stało?
Co tam się stało?
My mamy takie zawsze
Słabsze przygotowanie jak co roku. Brak. Brak pozycji. Brak przygotowań.
Dziękuję bardzo.
Ale my przyjeżdżamy się bawić. Żeby...
I miejsce szóste dla sołectwa Bolewice.
A, to już
Zapraszam gospodarzy tegorocznych dożynek. Oni są po prostu skromni, dali innym wygrać. Wiecie, żeby dobrze się czuli wszyscy w Bolewicach. Brawa dla nich! Dziękuję bardzo. No to już półmetek. Miejsce piąte. Bolewicko!
Pudełko to nie! Pudełko to my znowu zrobimy w domu.
Gdzie wy tak daleko żeście zaszli? Ja pierdzielę.
A co, nie ćwiczyliśmy? Do Bolewic żeśmy zaszli, nie ćwiczyliśmy. Po co ćwiczyć?
Najgorsze miejsce dla sportowców.
Spora ekipa.
Zaraz my pójdziemy najpra najprawdopodobniej.
Że tak zapytam, piwko. Nie.
Chcemy.
Bo my też to bramy.
W zależności... Ale jakie żeście pili? No właśnie.
W zależności jakie i ile.
Bo teraz była promocja dwanaście plus dwanaście. No.
Nie?
Nie?
Ja za tecki. Łomża, zależy co w promocji.
Teraz było dwanaście plus dwanaście.
A mówiłem, że Łomżę pijemy, to nie.
Do zdjęcia proszę.
Nie. Co? Łomże, Łomżunie, tak. No właśnie. To będzie mówiła nie.
Dziękuję bardzo. I tuż zaraz za podium. Któż to jest? Miejsce czwarte. Jabłonka Stara!
No,
Nas tylko dwóch zostało.
Jakoś tam się gramole.
Grudna, Lewiczynek i, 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 i... Bolewicko. Bolewicko. Nie, nie Bolewicko było. Nie, nie, no było, a Bolewicko już było, tak. Nie, Bolewicko, Bolewicko już było. Grudna, Lewiczynek. Tutaj jest zespół jakiś, ale co oni reprezentują?
Dziękuję bardzo. I zanim odczytam miejsce trzecie, gorące brawa dla naszych pań sędzin. W tym roku obsada całkowicie damska. Wielkie brawa dla pań. Doskonała robota, bardzo dziękujemy. I miejsce trzecie. Ja bym poprosił jeszcze pana sołtysa Stanisława Łodygę, gospodarza imprezy. Zapraszam na scenę. Napięcie rośnie, napięcie rośnie.
Marcin, ale opuść tą głowę na dół. Nie, nie do góry. Opuść to.
Teraz muszę postawić, nie? Tak. Mamy jakieś fanfary? Dobrze. Werble? Ja bym poprosił werble. Chwila, moment. Będzie? Będzie.
A, miedzi... no widzę.
I
Grudna, Miedzichowo i
miejsce trzecie dla sołectwa Grudna. Zapraszam na scenę.
Bez sołtysa.
Tak, takich olał. Dwa dni przed. Czemu ich olał?
Zrezygnował.
A,
Zrezygnował?
Pamiątkowe zdjęcie.
Wybory, wybory za rok.
Sołtysie. Panie sołtysie.
Wybory dopiero za rok gdzieś kwiecień, nie?
Zostańcie, ale stańcie jeszcze raz do, do zdjęcia. Jeszcze jedno, jeszcze jedno tutaj.
Andrzej, uśmiechnij się!
Proszę o zostanie na scenie. Szanowni Państwo, zostały dwie drużyny. Lewiczynek i Miedzichowo. Sprawa jest dosyć, bym powiedział, lekko nerwowo, bo jeśli Lewiczynek zwycięży, otrzymuje na stałe puchar. Choć jeszcze to nie przesądzone. Ja już dam wyniki. Choć zobaczymy zaraz. Werble.
I drugie miejsce w tegorocznym turnieju wsi zdobywa drużyna Le Miedzichowo. Zapraszam Miedzichowo na scenę.
Dobra. My za rok jak poćwiczymy chociaż pół godziny, nie? Chociaż pół godziny, wygrać.
Panią
Nawet pół godziny nie znajdziemy. A nie. A, może tak będzie.
Puchar podasz.
Tak, żeby na przyszły rok już... Benia, od jutra, od jutra we worku siedzisz. No. Nie, zorganizujmy te dożynki u siebie. Mamy pierwsze miejsce.
Poproszę do zdjęcia. Dziękuję, proszę zostać. No i już wszystko w takim razie jasne. Zapraszam na scenę zwycięski sołectwo, zwycięską drużynę sołectwa Lewiczynek. Trzykrotnych zwycięzców turnieju wsi. Tym samym puchar już nie przechodni pozostaje w Lewiczynku.
To jest ostatni raz. Już nie będzie ten, już nie będzie więcej zawodów, bo puchar zostaje na stałe. Koniec. Do dzisiaj. Koniec, już zawodów nie ma.
Szanowni Państwo, bardzo dziękuję wszystkim drużynom, które wzięły udział w turnieju wsi. Mam nadzieję, że bawiliście się dobrze. Zresztą trybuny były wypełnione do ostatniego miejsca, więc świadczy to o tym, że impreza była na wysokim poziomie. Gratuluję całej trójce, ale wyjątkowo szczególnie dla sołectwa Lewiczynek za ten puchar, który zostaje już i będzie uświetniał świetlicę w Lewiczynku, świadcząc o tym, że wygrywanie, właśnie motywację, sport to jest we krwi w sołectwie Lewiczynek. Gratuluję bardzo serdecznie, panie sołtysie, i wszystkim wam za, za te zawody. Dziękuję wam bardzo.
Dziękujemy. Wielkie oklaski dla Lewiczynka, ale również dla wszystkich drużyn, które brały udział w tegorocznej turnieju wsi.
Dobrze, że już nie jest przechodni. Wspólne zdjęcie z pierwszą trójką, a za chwilę bym poprosił o wszystkie drużyny o udział. Zapraszamy również pani sędzinę. Ciaśniej, ciaśniej, ciaśniej. Ktoś może przykucnąć z przodu sobie, spokojnie.
A ich tam więcej jak piątka jest.
No to już mieli w rezerwie. Słuchaj, oni tam mieli już w rezerwie w razie czego.
Ale mieli rezerwę, czy po prostu?
Fanfary.
Nie, mieli rezerwę.
Aha.
To wszystko jest
Pierwsza trójka tegorocznego turnieju wsi.
zabezpieczone.
Zapraszam wszystkie drużyny na scenę do wspólnego zdjęcia. Wspólne zdjęcie. Tu, wspólne zdjęcie.
Ta samo
Tak, tak, tak. Dobra.
Szanowni Państwo, jeszcze kiedy drużyny będą się schodzić do wspólnego zdjęcia, chciałbym bardzo serdecznie podziękować paniom, które były, które sędziowały. Chciałbym zwrócić uwagę, że są to pracownicy urzędu, więc bardzo, bardzo duże oklaski dla nich za to, że wzięły na siebie tą, tą trudność sędziowania. Brawo i bardzo dziękuję Wam. Są już wszystkie drużyny, zapraszamy.
Wszyscy się zmieszczą, proszę słuchać pani Sylwii, jak was ustawi. Śmiało, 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 ściśniecie się, ładnie będzie wszystko. Kilka rzędów może ukleknąć, pół przysiad. Ja się schowam. Uwaga, uśmiechy. Bardzo dziękuję bardzo. I do zobaczenia za rok. Szanowni Państwo, za moment wracamy do wyników losowania. Zaraz momencik, druga część losowania.